Bóg z każdej ruiny potrafi odbudować swoją świątynię. Boże Słowo ma moc wtedy, kiedy odnoszę go do swojego życia. Świątynia mojego serca staje się ruiną wtedy, kiedy mnożę moje nieprawości, kiedy moje myślenie jest pogańskie, kiedy jest coraz więcej przestrzeni w moim życiu, takich, których jakby Boga nie było. I moje życie staje się jakąś ruiną, staje się jakąś niewolą, tak jak narodu wybranego. Wiele to może trwać, 70 lat, może trwać pół roku, rok, dwa, a mi się wydaje, że 70 lat. Ale z każdej ruiny Bóg może odbudować świątynię mojego serca. I będzie ciągle posyłał ludzi, przez których będzie do mnie mówił. Jest też takie pragnienie, najgłębsze pragnienie mojego serca, które zawsze jest przez Boga chronione. To jest pragnienie i tęsknota za Bogiem, który jest miłością, który jest wierny. I to sprawia, że jestem w stanie wyruszyć w drogę. I dzisiaj to słowo mówi, że Bóg jest ze mną, idź. A dokąd iść? Pod krzyż Jezusa. Pokornie stanąć pod krzyżem Jezusa, pocałować Jego stopy. I wtedy doświadczę, że Bóg wraz z Chrystusem przywraca mnie do życia.
Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Czy mam świadomość tego, że Bóg, Stwórca Wszechświata, wydał na śmierć swojego Syna Jezusa Chrystusa po to, abym ja mogła żyć z Nim w niebie w wieczności? Miłość Boga jest szalona. Czy cieszy mnie ta miłość Boga?
Bóg jest wierny. Jest wierny swojemu przymierzu, wierny swoim obietnicom, swojej miłości. I przez całą historię niezmordowanie, nieustannie walczył o swój lud, o naród wybrany. Przez całe lata, przez wieki posyłał im swoich przyjaciół, proroków. Posyłał im ludzi, przez których wołał ich do miłości, do bliskości ze sobą.
I kiedy jako konsekwencja swojej niewierności naród popadł w niewolę, tam też Bóg z nimi pozostał. Tam też przyszedł im z pomocą i ich uratował. W moim życiu też Bóg nieustannie posyła mi ludzi, swoich proroków, swoich przyjaciół, przez których woła o moją miłość, o moją bliskość i o moje serce. I walczy o mnie, aby moje życie było święte, aby było pełne. I w swojej miłości i wierności Bóg posunął się tak daleko, że posłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby za Jego lud, za wszystkich i za mnie umarł i zmartwychwstał. I aby Jego zwycięstwo mogło być już dzisiaj moim zwycięstwem.
Łaską jesteśmy zbawieni przez wiarę. Dla mnie to zdanie z listu do Efezjan streszcza dzisiejszą liturgię słowa. Zbawienie jest łaską daną nam przez Pana Boga. Czytanie ze Starego Testamentu pokazuje, że człowiek o własnych siłach jest w stanie wejść w niewolę, stać się niewolnikiem. Jedynie Bóg jest tym, który z tej niewoli wyprowadza i to jest tylko i wyłącznie Jego łaska. Zbawienie jest darem, darmo nam danym. Nie jesteśmy w stanie na niego zasłużyć, nie jesteśmy w stanie go zdobyć, osiągnąć, zapracować na niego. Jest darem danym nam za darmo, danym nam przez Jezusa, który za nas umarł i zmartwychwstał, abyśmy my mogli żyć, abyśmy mogli żyć w pełni, tak na 100%. I otrzymujemy to przez wiarę. Przez wiarę mamy udział właśnie w tym darze zbawienia. Mamy udział w tym wszystkim, czego Jezus dokonał właśnie dla nas. On jest tym, który wyprowadza nas z niewoli. On jest tym, który nas prowadzi do pełni życia. On jest tym, który daje nam to wszystko za darmo. I mówi tylko, wierz, to dla ciebie. I dzisiaj przychodzi do nas właśnie z tym słowem. Kto wierzy, jest zbawiony. Wierzę.